Jestem po weryfikacji. Ważyłem sześćdziesiąt osiem kilogramów osiemdziesiąt dekagramów. Każdy uczestnik zawodów dostał w takiej torebce takie pewne rodzaje suplementów. Jest to koszulka taka sama, jaką dostałem na Helu. Potem jest odżywka jedna, odżywka druga, odżywka w płynie, L-karnityna, <clears throat> proteinowe masło w kremie, karbonadę Raid jedno, drugie, Ice Hydro Amino i E A plus B C A A, dwa takie i jeszcze jedno masło. No i opaskę na, na rękę startową. Także można powiedzieć, że pierwszą nagrodę już mam. Jutro start po południu, będzie podobno nas czterech. Będzie tam mistrz Guinnessa w wyciskaniu wielogodzinnym sztangi Lechosław Edmund Lechowicz, <laughs> przepraszam. Możecie sobie sprawdzić, kilkanaście lat temu był rekordzistą Guinnessa.